Dzień dobry, dzień dobry, witam Was serdecznie na moim kanale. Jesteście na kanale W cieniu sztuki. Zapraszam dzisiaj, kochani, na malowanie farbami, które jakiś czas temu sobie kupiłam i one czekały na zmiłowanie, kiedy się do nich dobiorę. Mowa tutaj o farbach olejnych, uwaga, uwaga, wodorozcieńczalnych. Poza tym one mają taką właściwość, która mnie bardzo przyciągnęła do nich, a mianowicie to, że nie śmierdzą. No i co ja tu mam? Mam tutaj skrzyneczkę, która pamięta czasy Gierka, pamięta moje liceum, pamięta strajki, pamięta panią od malarstwa. I to jest, otwieramy i pokazujemy bałaganik. Oczywiście to są nie jedyne farby olejne, jakie mam, natomiast no musiałam zrezygnować z farb olejnych właśnie dlatego, że miały taki zapach. Mój mózg nie tolerował już tego, już nie byłam w stanie. Przy czym głównie to zapach daje terpentyna. Te olejki eteryczne głównie są w terpentynie, natomiast no, olej sam w sobie, olej lniany pachnie ładnie, natomiast no niestety, niestety terpentyna mnie zabijała. No i kupiłam sobie takie farbki, ponieważ bardzo lubiłam malować farbami olejnymi, no to tak pomyślałam, że może czas wrócić. Tu mam Artisan, takie kiedyś dostałam z Talensa. To jest jakość studencka, mają wszystkie oznaczenia i tak dalej. Przy czym znalazłam takie cudo, nasza firma, bodajże Renesans, produkuje takie cudo, które pozwala ze zwykłych farb olejnych zrobić farby olejne wodorozcieńczalne. Ale to spróbujemy może w jakimś kolejnym filmie. Dzisiaj bym się chciała zająć tymi artisanami. Już popełniłam jeden obrazeczek, taki malutki na rozmalówkę, jak mi idzie.
Może kiedyś się pokuszę o większy. Kiedyś malowałam 100 na 100 i było cacy, nie? I człowiek machał tym olejem i się nie zastanawiał, że wdycha to wszystko. Dobra, zamykam skrzynię. Już Wam pokazuję, co jeszcze oprócz tego. Co jeszcze oprócz tego mam? Mam tutaj Ecomedium z Renesansa, medium malarskie do farb olejnych, wodorozcieńczalne, bezpieczne dla zdrowia, szczególnie polecane dla alergików, gdyż pozbawione jest intensywnego zapachu. Nadaje farbom lekki połysk, zwiększa ich płynność i delikatnie przyspiesza wysychanie. To kupiłam sobie sykatywę, bo no ta moja stara mam tylko ciemną, w związku z tym no wzięłam sobie jasną sykatywę. A sykatywa niestety trochę capi.
Nawet nie trochę.
Sykatywa capi. Jest to w takim razie to jest troszkę zamiennikiem tego. Oprócz tego mam takie coś. Fast Drying Medium. Przyspiesza wysychanie i zwiększa połysk. To jest taki gęsty płyn i on nie śmierdzi, bo już go używałam. Następnie mam takie coś właśnie do farb olejnych, takich zwykłych, nie tych wodorozcieńczalnych. I to powoduje Hydropower Medium, pozwala mieszać farby olejne z wodą zamiast z terpentyną. No i to jest cały clue programu, żeby właśnie nie śmierdziała terpentyna. To takie coś wzięłam na próbę. To jest jakiś thinner, zwiększa długość wysychania, dzięki temu dłużej możemy pracować, ale też rozrzedza, rozcieńcza na tyle pigment, że farby stają się bardziej transparentne. Takie to jest też i to też jest Winsor. No i wzięłam na koniec werniks satynowy z Blika 150 ml do zabezpieczenia obrazków. No i mam takie cuda. Zobaczymy, które by to, może to Ecomedium. Zobaczę, jak mi będzie przy tej sykatywie, czy dam radę to wytrzymać, czy nie. Tutaj mam panelik, taki maluteńki. Zaznaczyłam sobie ramkę do Ograniczenie do ramki, bo ja mam zawsze problem, że namaluję coś tam, gdzie już jest rama i później płacz. I zgrzytanie zębów, bo w ramce wychodzi do bani. Tak to na panelku kompozycja jest ok, a przychodzi rama i jest do bani, prawda? Dobra. Te farbki, które tam widzieliście, tubki, ja je sobie tutaj trochę wycisnęłam. W miarę zużywania będę dokładać. Natomiast zrobiłam sobie taki pojemniczek ze starego tego na kanapki po moim dzieciu. I w tym mogę to zamknąć i wtedy to mniej paruje i nie ma tego zapachu, nie? Słuchajcie, to pachnie olejem lnianym. No, olejem lnianym. Wiem, że ludzie używają bardzo chętnie olej szafranowy. Ja jeszcze nie mam. Tu mam paletkę sobie taką minimalną zrobiłam. Na tym papierze, co to niby jednokrotnie można używać taką paletę na jakiejś piance, coś tam. Pomysłowy Dobromir. Także to będzie. Tutaj mam dwa pojemniczki, o, na sykatywę i na to Hydropower, to Ecomedium, nie Hydropower. Ecomedium dzisiaj weźmiemy, zobaczymy, jak się sprawdzi. I dzisiaj nie będę używała tych preparatów, tej chemii, którą robi Winsor, specjalnie dedykowaną do tych farb z Winsora. No i zobaczymy, czy to się zgra, czy się nie zgra, czy ten renesans zgra się mi z tymi Winsorami, czy nie bardzo. Jak będzie do bani, no to trzeba będzie wytrzeć, umyć i od nowa Polska Ludowa. Zobaczymy. Tu mam pędzle, starowinki, wiele przeżyły. To są te bardziej miękkie, bo jeszcze mam furę szczeciniaków, ale ja nie bardzo lubię szczeciniaki, także zaraz sobie coś wybiorę, bo to nie muszą być duże pędzle. Jakiś wąziutki, płaskaty. A ten, kochani, to jest mój ulubiony pędzel do oleju w dużych obrazkach. I to jest Royal Langnickel. Ósemeczka szeroka, dosyć sztywny.
Tu mam takiego starucha, jak widać, posklejany po tego, świetny do traw. Świetny. Mam tutaj podkład jakiś zagruntowany. Oczywiście gruntujemy gessem, albo tam gdzieś na górze znajdziecie film odnośnik, jak sobie przygotować jakieś podłoże do farb. I co? Malujemy. Farby olejne idą, wodorozcieńczalne. Mam tu wodę. Mam, słuchajcie, nalałam sobie odrobinę, dwie krople, o, tutaj odrobina tego sykatywy jasnej i odrobinę tego wzięłam. Obie rzeczy są z Renesansa i to jest medium malarskie do farb olejnych, wodorozcieńczalne, bezpieczne dla zdrowia, szczególnie polecane dla alergików. Mam nadzieję, że dzisiaj, bo dzisiaj jestem na świetle dziennym, także nie wiem, jak to wyjdzie. Pamiętajcie, nie sykatywę mamy mieszać z farbą. Nie stosujemy jej jako, nie wiem, rozpuszczalnika, tylko jako coś, do czego zawsze na palecie to róbcie. Odrobineczka, to dosłownie to ma być, wiecie, minimalna ilość. I malujemy. Zaznaczcie sobie, ja tutaj zaznaczyłam ramkę, w której jak macie ramę do oprawienia, to często jest tak, że tutaj jest brzegi niedomalowane, więc to starajcie się zaznaczyć. Jak farby jest za mało, no to trzeba dodać, tak? Ja tu mam za mało trochę. Zauważyłam, że te farby wodorozcieńczalne szybciej wysychają. Także to też trzeba mieć na uwadze przy malowaniu. Bardzo mi się podobają te farby wodorozcieńczalne właśnie ze względu na tą wodę.
Ja to olejami bardzo lubię malować. Są ludzie, którzy malują tak na grubo. Ja lubię olejami malować właśnie takim, to się nazywa trochę sfumato, ale to polega na tym, że to jest taka cieniutka, lasynkowa warstwa. Chciałabym, żeby ten obrazek pasował do tego poprzedniego, dlatego tak w fioletach jadę. No, zobaczymy, co wyjdzie. Zatem pamiętajcie, że ja to nie będę malowała przy jednym posiedzeniu, bo to się tak nie da w olejach. Zawsze musicie pamiętać, że olej musi schnąć. Olej sobie musi poleżeć. O, w tym moczę i od razu się rozcieńcza ta farba, także spoko, ekstra. No, będę musiała dołożyć farby, bo biała się wzięła i się wykończyła. Oleju musicie pamiętać, że lepiej zmieniać pędzle często. Tak jak w akwareli, to wynika raczej z tego, z wygody, no, żeby po prostu większe powierzchnie zamalowywać większym pędzlem. To tutaj w oleju niestety trzeba zmieniać bardzo często pędzel. Trzeba ich mieć kilka, bo jak już upaćkacie jednym kolorem pędzel, to niestety trzeba uważać na miejsca, które później będziecie malować w następnym jakimś podejściu, bo to po prostu się uświni, no. Pracować nie trzeba bardzo szybko jakoś. Nie jest to konieczne. Praca nie musi być, wiecie, w tempie błyskawicy, tak jak w akwarelach. No niemniej jednak też dobrze jest sobie zabezpieczać to tempo trzeba jak gdyby wzmocnić momentami. Zwłaszcza jak się pierwszy raz stosuje te farby, to no to niestety.
W trakcie malowania warto mieć zawsze ścierę, żeby przecierać pędzel. Jest coś takiego jeszcze, jak komuś nie przeszkadza za bardzo zapach, to jest coś takiego jak terpentyna bezzapachowa i ona też dobrze się sprawdzi. No i to jest tak zwana podmalówka. Teraz to musi przeschnąć. Mniej więcej na 2-3 dni to zostawię. Nie będę tego ruszać, niech sobie powysycha. I dopiero wtedy kolejną warstwę będę kładła. Tak to już jest w oleju, że trzeba niestety pracować warstwowo. Mam nadzieję, że teścik Wam się podobał. Będę wdzięczna za wszystkie Wasze reakcje, łapeczki, komentarze. Oczywiście piszcie, jakie macie uwagi. Dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Całuję, ściskam. Do miłego, do zobaczenia, buziaczki. Pa, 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 pa.